Może się wydawać, że każdy laptop sprawdzi się w roli idealnego urządzenia dla programisty. W końcu programiści pracują głównie z kodem, czyli jakimś rodzajem tekstu. Do tego dochodzi przeglądarka internetowa, a także komunikatory i aplikacje służące do wymiany danych. Po dłuższym zastanowieniu może się jednak okazać, że wybór wcale nie jest taki oczywisty, a przeglądając oferty możemy znaleźć kilka naprawdę ciekawych modeli, zwłaszcza jeśli mamy do dyspozycji pięć tysięcy złotych. Jaki więc powinien być laptop dla programisty? Krótko mówiąc, powinien być mobilny, wydajny i z wygodną klawiaturą. Deweloperzy pracują nie tylko w biurze, ale także i w domu, czasem podczas podróży. Swoje laptopy z zapisanymi projektami zabierają ze sobą na konferencje, spotkania czy szkolenia. Taki laptop musi więc być przede wszystkim mobilny. Należy więc przyjrzeć się jego rozmiarowi, a konkretnie rozmiarowi matrycy, a także wadze i pojemności baterii. Laptop dla programisty powinien być lekki, zapewniać długi czas pracy na baterii, a jednocześnie posiadać na tyle dużą przekątną matrycy, by zapewnić odpowiedni komfort pracy. Chociaż zadania programistów w dużej mierze opierają się na pracy z blokami tekstu, to jednak same środowiska programistyczne, takie jak na przykład Visual Studio, to platformy tak bardzo rozbudowane i zaawansowane, że wymagają całkiem dużej mocy obliczeniowej. Wydajne urządzenie to również takie, które się nie wiesza, szybko uruchamia i zapewnia błyskawiczny dostęp do danych. Mówiąc o laptopie wydajnym, mamy na myśli przynajmniej czterordzeniowy procesor, co najmniej osiem gigabajtów pamięci RAM i dysk S S D. Można również rozważyć sprzęt z dedykowaną kartą graficzną, ale zintegrowane modele też są wydajne. Istotnym elementem jest także wygodna klawiatura, na którą zwróci uwagę każdy, kto często z niej korzysta. Programista pisze przez zdecydowaną większość swojego czasu pracy. Aktualnie najpopularniejszym rozwiązaniem stosowanym w laptopach jest klawiatura wyspowa. Oznacza to, że poszczególne klawisze oddzielone są niewielkim odstępem. Dzięki temu palce nie ześlizgują się na sąsiadujące przyciski. Zdecydowana większość laptopów z matrycą o przekątnej od piętnastu przecinek sześć cala posiada blok numeryczny ułatwiający pracę z liczbami. Jeśli zdecydujemy się na laptopa z klawiaturą bez bloku numerycznego, można go dokupić i podłączyć do portu U S B. Dobrze też, by klawiatura laptopa posiadała podświetlenie poprawiające komfort pracy przy słabym świetle. Które laptopy do pięciu tysięcy są najlepsze dla programistów? Lenovo ThinkBook piętnaście G dwa to przedstawiciel kolejnej cenionej marki laptopów. Seria ThinkBook to młodszy brat legendarnej serii ThinkPad i cechuje się bardzo dobrą konfiguracją. Proponowany model wyposażony jest w ośmiordzeniowy procesor A M D Ryzen siedem z częstotliwością taktowania od dwóch do czterech przecinek jeden gigaherca.
Wsparcie procesora zapewnia aż szesnaście gigabajtów pamięci RAM klasy D D R cztery trzy tysiące dwieście, którą można rozbudować do, uwaga, aż czterdziestu gigabajtów. Dane przechowywane są na dysku S S D pięćset dwanaście gigabajtów. Ekran o przekątnej piętnaście przecinek sześć cala pracuje w rozdzielczości Full H D, a matryca została wykonana w technologii I P S z odświeżaniem sześćdziesiąt herców. Waga urządzenia to zaledwie jeden przecinek siedem kilograma, a bateria umożliwia pracę przez osiem godzin. M S I G F sześćdziesiąt pięć Thin to propozycja dla osób szukających w laptopie gamingowego zacięcia. Na pokładzie laptopa znajdziemy aż sześciordzeniowy i dwunastowątkowy procesor Intel Core i siedem, taktowany częstotliwością od dwóch przecinek sześciu do pięciu gigaherców. osiem gigabajtów pamięci RAM klasy D D R cztery trzy tysiące dwieście można rozszerzyć do aż sześćdziesięciu czterech gigabajtów. Laptop wyposażony jest w dedykowany układ graficzny Nvidia GeForce R T X trzy tysiące sześćdziesiąt z sześcioma gigabajtami pamięci W RAM klasy G D D R sześć. Dane przechowywane są na dysku S S D o pojemności pięćset dwanaście gigabajtów. Ważnym elementem laptopa jest jego ekran. Matryca I P S o przekątnej piętnaście przecinek sześć cala działa w rozdzielczości Full H D i odświeżona jest z częstotliwością stu czterdziestu czterech herców, co docenią użytkownicy, którzy po pracy nad swoimi programami lubią pograć w dynamiczne gry. Microsoft Surface Pro siedem został zaprojektowany dla osób szczególnie ceniących sobie mobilność. To ważące niecałe osiemset gram urządzenie posiada ekran o przekątnej dwanaście przecinek trzy cala wykonany w technologii PixelSense. Laptop ma osiem gigabajtów pamięci RAM D D R cztery X, czyli niskonapięciowej, przez co pobiera mniej energii i jednocześnie zachowuje dobrą wydajność. Za wsparcie graficzne odpowiada zintegrowany, ale nowoczesny i zaawansowany układ Intel Iris Plus. Surface Pro siedem wyposażony jest w złącze Surface Connect, pozwalające podłączyć do laptopa stację dokującą. Do dyspozycji otrzymujemy też jeden port U S B typu C, dzięki któremu do urządzenia można podłączyć na przykład dodatkowy ekran. Jeśli szukasz laptopów idealnych dla programistów, interesującą ofertę znajdziesz pod linkiem w opisie tego filmu. A my widzimy się za tydzień. Do zobaczenia!